Hej, hej, witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny dzień naszego wspólnego odliczania do konferencji. To wideo jest wstępem do serii pięciu pozostałych wideo, które przygotują nas do konferencji. Dzisiaj tak bardziej ogólnie, natomiast każdego kolejnego dnia będę rozwijać jeden z portali, które obiecałam Ci we wczorajszym wideo. Zanim zacznę, mały, mały taka gwiazdka, disclaimer. Pamiętaj, że to wszystko, o czym tutaj mówię, to są jakieś moje bardzo osobiste przemyślenia, to do czego doszłam na ścieżce rozwijania oplotki. Pamiętaj, że to jest coś, co możesz przymierzyć jak sukienkę. Założysz, pasuje, wyglądasz w niej świetnie, zostaje w szafie. Jeżeli przymierzasz i gdzieś uwiera, coś za ciasno, czujesz, że to nie twój styl, po prostu odrzucasz. Dokładnie tak samo chciałabym, żebyś podeszła do tych materiałów, które tutaj zobaczysz. One są dla mnie bardzo cenne, bardzo osobiste i po prostu dla mnie działają. Ale mam świadomość, że nie będą działać dla wszystkich. Natomiast bardzo chcę się z Tobą podzielić tym materiałem. Nie dzieliłam się nim jeszcze nigdy wcześniej. Wiedzą o tej metodologii pracy moje klientki jeden do jeden, klientki moich mastermindów, niektóre dziewczyny z akademii, ale jest to dosyć taki stary koncept, którym pracuję, tylko przyznam się szczerze, że bałam się go udostępniać. Bałam się oceny, bałam się tego, jak zareagujesz na to, co mam Ci do pokazania, bałam się tego, że mnie w jakiś sposób ocenisz albo nawet skreślisz w kategoriach, czy ja się od tej osoby chcę uczyć. Natomiast teraz dojrzałam do tego, aby się nie bać. Mam wrażenie, że też świat dookoła bardzo się zmienia. My jako kobiety bardzo się rozwijamy, korzystamy z wielu programów rozwojowych. Mam wrażenie, że też obserwuję taką pewną gotowość do wejścia w trudniejsze tematy, głębsze tematy, może związane bardziej z duchowością. Pojawia się coraz więcej nurtów, które zachęcają nas do pracy przez ciało, przez emocje. Mam wrażenie, że jeszcze pięć sześć lat temu, kiedy gdzieś z tym konceptem pracowałam po raz pierwszy, nie mówiło się o tym, albo mówiło się tylko w bardzo zamkniętych, takich ekskluzywnych kręgach. Dzisiaj chcę, żeby to dotarło pod strzechy, wyszło do świata, ale przede wszystkim wylądowało w tobie. Może to koncept, który już znasz, może też gdzieś go widziałaś w różnych programach. To też nie jest koncept, który ja tutaj wymyśliłam albo otrzymałam jakiś download z wszechświata. To jest coś, czego uczyłam się już dobre kilka lat temu w programach, w których sama brałam udział, gdzie certyfikowałam się, gdzie otrzymałam certyfikację coacha I C F-u. Ja się certyfikowałam po angielsku, uczyłam się w programie Natalii McNeil. Jak masz ochotę, to chętnie Ci też podeślę namiary, ale tutaj nie o tym. Tu będzie mowa o tym jednym koncepcie, który stamtąd wzięłam, który kiedy się go nauczyłam, zrobił mi taki wielki klik. Patrzyłam na wszystkie materiały, które budowałam od dziesięciu lat, na Bibliotekę Akademii Rękodzielnika, czyli zbiór wszystkich kursów, programów rozwojowych, które serwuję tutaj twórcom i fanom rękodzieła. Popatrzyłam na procesy, które prowadzę z moimi klientkami jeden do jeden i nagle jak tak, tak jak puzzle wskoczyło wszystko na swoje miejsce. I dzisiaj chcę się z Tobą podzielić tym konceptem, tą właściwie prostą grafiką, która mam nadzieję pomoże Ci też poukładać to, o czym będziemy mówić podczas konferencji, dla siebie, w sobie, w taki sposób, aby to trafiło do Ciebie tym portalem, który potrzebujesz, aby trafiło. Wyjaśnię koncept portalu i wyjaśnię też koncept tak zwanych Five Facets of Being, które ja roboczo nazywam pięcioma portalami. Pokażę Ci, dlaczego tych portali może być więcej, albo niektóre możesz uznać jako inne, <laughs> możesz zmienić ich nazwę albo pogłębiać je dla siebie. Może weźmiesz ten koncept i przymierzysz go tak jak sukienkę do Twojego biznesu i zobaczysz, czy przypadkiem w swoim biznesie też nie pracujesz, kładąc akcent na jeden lub inny lub więcej. Zobaczysz też siebie w kontekście tego, jak się rozwijasz i jakimi portalami najczęściej przychodzi do Ciebie zmiana, transformacja lub po prostu nowa wiedza. No dobrze, nie przeciągając, nie, nie tutaj nie nadwyrężając Twojej uprzejmości, udostępnię Ci grafikę. <laughs> Nie śmiej się z niej, ona jest bardzo prosta, celowo uproszczona do granic niemożliwości, granic wręcz banału, ale celowo, bo zachęcam Cię do tego, żeby może ją sobie, sobie gdzieś narysować, może ją sobie gdzieś zanotować, może <laughs> bardzo twórczo zreinterpretować, przedstawić tak, jak Ty chcesz, żeby była przedstawiona dla Ciebie. Może kiedy będziesz robić notatkę z tego wideo, w jakiś sposób też stwierdzisz, że powinno to wyglądać dla Ciebie osobiście inaczej. Tak, a nie inaczej. W kolejnych wideo będę rozwijała te portale, natomiast dzisiaj tak tytułem wstępu. Zauważyłam, że kiedy pracuję nad biznesem i też pracuję z klientkami nad ich biznesami, to bardzo często jest tak, że <laughs> zaczynamy od pracy umysłem. Umysł to dla mnie takie narzędzie, mowa, jakieś koncepty, jakieś um, kon- konkretna wiedza, którą ja, ja Ci tutaj przekazuję, albo jakaś konkretna wiedza, z którą Ty przychodzisz, chcesz w jakiś sposób ze mną zderzyć w formie biznesowej burzy mózgów. Na przykład przychodzisz i mówisz: Aga, czy mi się bardziej opłaca tutaj na nierejestrowej, czy lepiej już założyć tą działalność, a w ogóle ludzie mówią to, że lepiej spółkę. To są takie działania bardzo na umysł, tak? Przychodzimy z jakimś konkretem, rozmawiamy o jakimś konkrecie, natomiast zobacz, jak jest u Ciebie. Co ja zauważyłam, że często jest tak, że na głowę to my wszystko wiemy. My sobie wygooglujemy, my sobie wpise, wpiszemy w czata G P T, jakie powinno być rozwiązanie, czy nam się bardziej ta spółka, czy nierejestrowa opłaca, ale gdzieś tam w środku jest jakaś emocja, na przykład strach. I to ona sprawia, że faktycznie nie przechodzimy na spółkę, tylko ciśniemy cały czas na tej nierejestrowej i gimnastykujemy się, żeby nie przekroczyć tego limitu wyznaczonej kwoty miesięcznej. Albo jest tak, że gdzieś tam w ciele nas po prostu trzyma. Jak siadamy do komputera i mamy wyklikać jakieś urzędowe dokumenty albo tą spółkę przez internet zakładać, to po prostu robi nam się niedobrze, to po prostu boli nas brzuch, boli nas głowa i po prostu tak jakby ciało mówiło nam: nie, źle, niebezpieczeństwo, czerwona flaga, uciekaj. No i odkładamy to na wieczne potem.
I teoretycznie nasza głowa wie, ale w rzeczywistości to się nie zadziewa. To nie jest tak, że coś jest z tobą nie tak. Moim zdaniem dzieje się tak, bo trochę, nie chcę powiedzieć ignorujemy, szukam właściwego słowa, um, nie doceniamy może pozostałych portali. Mam wrażenie, że wychowywano nas w takim kulcie umysłu. Wiele z nas, wiele z was, ja też jestem jedną z nas, <laughs> było osobami, które chodziły do szkoły, wychowywało nas, żeby, nas, żeby mieć jak najlepsze stopnie, żeby się dobrze uczyć, wtedy było cacy. Bardzo ceniono ten intelekt, jednocześnie dobrze, żebyś za dużo nie histeryzowała, dobrze, żebyś za dużo nie czuła. Emocje typu płacz czy jakaś rozpacz, nie daj Boże, były bardzo niewygodne. Ale jak byłaś mądra, dostawałaś piątki i to byłaś głaskana po głowie. Ja też jestem taką osobą. W naszej kulturze to jest szerzej. Ceni się nas za intelekt bardzo często. Nie tylko nas jako kobiety, ale myślę, że w ogóle jakby docenia się to, że my wiemy, umiemy. Natomiast czy spotkałeś się z tym, że kogoś się docenia za to, że jest wrażliwy, że dużo czuje, że dużo mm, gdzieś tam rozmyśla, filozofuje? <laughs> Ja nie. Chociaż teraz to się zmienia, jest tego coraz więcej. I dlatego dzisiaj chcę z Tobą porozmawiać o portalach. Zauważyłam, że ja sama w moim dorobku, mojej pracy, tych kursach, które znajdziesz tutaj na platformach, bardzo stawiałam na umysł. Nawet w kursach rękodzieła. Kursy to głównie nauka tego, jak zrobić słupek, półsłupek, jak z tego zrobić pufkę, dywanik. W szydełkowym kursie uczę Cię, jak projektować własne prace i też daję taki wstęp, jak zacząć swój własny biznes, może zacząć je sprzedawać. Ale to jest wszystko na głowę. Zauważyłam, że dopiero jak zaczęłam zaopiekowywać, no choćby emocje. Czy ty się boisz mieć własną firmę, czy ty pragniesz mieć własną firmę? Dwie osoby, które teoretycznie mają tą samą wiedzę, czyli ten sam portal umysłu, wprowadza ten sam kurs mój, dzielę się z tobą jakąś wiedzą. Dwie osoby, jedna pragnie mieć firmę, a druga trochę się jej boi, coś tam by chciała, ale jednak ten strach jest silniejszy. Jak myślisz, której to się uda? Portal emocji też jest bardzo ważny. I kiedy zaczęłam pracować emocjami, zobaczyłam, że to się otwiera dalej, że są obszary, które tak jak kiedyś te emocje potrafią zahamować, ale dzieją się na zupełnie innych subtelnościach. I na przestrzeni mojej pracy, od dobrych takich czterech, pięciu lat, a właściwie od dwóch, kiedy już ten, ten obraz, ten koncept zobaczyłam w pewnym kursie, kliknęły mi wszystkie puzzle mojej układanki. Zauważyłam, że pracowałam różnymi obszarami, ale tak trochę po omacku, trochę nie znając tego schematu, próbowałam gdzie mogę. Gdzieś intuicyjnie wyczuwałam, kiedy moja klientka była bardziej emocjonalna, to pracowałam bardziej na emocjach po to, żeby mogła wiedza wylądować w głowie. Patrzyłam, że kiedy to jest bardziej osoba uduchowiona, która bardzo w tym kierunku się rozwija, jest na zupełnie inny, innym poziomie świadomości niż <laughs> przeciętna krajowa, tym portalem duchowości mogę do niej wejść tak, aby wylądowały pewne koncepty, pewne rzeczy biznesowe, które pomagają jej budować biznes.
I kiedy zobaczyłam tą grafikę, zrozumiałam, że to jest pięć portali, którymi mogę do Ciebie dotrzeć i też pięć portali, którymi Ty możesz skomunikować się ze mną, aby powiedzieć mi, czego potrzebujesz. Oczywiście nie jestem alfą i omegą i nie jestem super, <laughs> nie wiem, wykwalifikowana we wszystkich tych pięciu sferach i nie jestem tutaj guru nad guru. Nie. Ale kiedy mi to kliknęło, zobaczyłam, że te zasoby i te jakby poziomy mojej świadomości w tych pięciu obszarach i taka klarowność, czego ty potrzebujesz, w którym obszarze, obszarze chciałabyś wzrastać, bardzo skraca nam ścieżkę. Ja nie szukam tego po omacku, żeby móc z moich szufladek głowy, serca, duchowości czy ciała powyciągać to, czego potrzebujesz, a ty też masz troszeczkę większą lekkość w układaniu tego w sobie. Dlaczego nazywam te pięć stref portalami? Ponieważ przychodzi do mnie taka grafika, gdzieś tu jesteś ty, gdzieś tu jestem ja i trafiamy do siebie tak właśnie przez jakiś portal, przez jakieś przejście, przez jakieś drzwi. Tu jest niesamowita obfitość ciebie, twoje emocje, doświadczenie, zaplecze, twoje relacje, twoje życie. Gdzieś tu jestem ja, z całym tym moim <laughs> inwentarzem. Spotykamy się tym wąziutkim wejściem, tym portalem, aby gdzieś od siebie nawzajem czerpać. Oczywiście najczęściej w procesach rozwojowych ty czerpiesz ode mnie, płacisz mi za to, żeby z mojej głowy, serca, z mojego doświadczenia wyciągnąć coś dla siebie, ale ten przepływ dzieje się tak naprawdę w obie strony. Ja też rozwijam się jako mentorka dzięki Twoim pytaniom, dzięki doświadczeniom pracy z kolejnymi klientkami. To jest przepływ w obie strony. To nie jest tak, że tylko Ty bierzesz, a ja tylko daję. To działa w obie. Natomiast zauważyłam, że dzieje się to tymi pięcioma kanałami. Może jest ich więcej dla Ciebie. Jeżeli tak, zapraszam Cię, wejdź ze mną w dyskusję, podziel się swoimi wrażeniami. Ja w kolejnych wideo wyjaśnię Ci, dlaczego niektóre z tych portali rozumiem je jako, no może potencjalnie kilka innych, ale uogólniam je jako ten jeden. Wyjaśnię Ci to dokładniej. Natomiast dzisiaj chcę Cię zaprosić do takiego popatrzenia na tą grafikę i wyjaśnię Ci te pięć. Duchowość, umysł, emocje, ciało i energia. Umysł to dla mnie ten najbardziej domyślny portal, no bo komunikujemy się tymi social mediami. Ja coś gadam, ty coś oglądasz, może gdzieś tam wylądowało, może zaczynasz o tym myśleć, gdzieś w umyśle zaczyna się coś dziać. Emocje może pojawiają się troszeczkę później, kiedy coś usłyszysz i albo cię bardzo wkurzę, albo poczujesz, że coś tam jest dla ciebie, albo coś cię bardzo poruszy i ta emocja sprawia, że troszeczkę zaczynasz o tym więcej myśleć, coś zaczyna się dziać.
Często jest też tak, że kiedy pojawia się jakaś emocja, może się wkurzyłaś, może się ze mną bardzo nie zgadzasz. Mam to często, kiedy mówię, że wycena to jest najważniejsza rzecz, od której powinniśmy zacząć, zacząć nasz biznes oparty o rękodzieło. I często mam wtedy masę hejtu, tak, a gdzie pasja, a gdzie nasze serce, ty to w ogóle zero duchowości. Jak zaczynam gadać o kasie, często czujesz to też w ciele. Ten wkurw pojawia się w sercu, w zaciśnięciu w klatce, w ochocie, żeby na mnie pokrzyczeć, żeby powiedzieć, że nie, tak nie jest, ja się nie zgadzam, tylko mamona, idź ty i ten twój świat materialny. Coś się zaczyna dziać w twoim ciele. Może zaczynasz mieć ochotę pobiegać i pokrzyczeć, ale ciało zaczyna czuć. Głowa, dzieje się coś w emocjach, dzieje się coś w ciele. Gdzieś na subtelnym poziomie często takie poruszenie, tak, tak, taka przemiana gdzieś tam wewnętrznie, w głowie, w emocjach, w tym naszym ciele, zaczyna poruszać coś na poziomie energii. Łatwy przykład, jak na to daję, to jest tak, kiedy jesteś wkurzona, bo coś usłyszałaś, gdzieś tam w środku cię jakoś poruszyło i masz ochotę ze mną wejść w jakąś dyskusję i nagle napatacza się mąż albo pies i masz ochotę się na nich wydrzeć, to trochę jest tak, że emitujesz tą energię, pomimo że ona jest dedykowana dla mnie, to obrywa się komuś z domowników. To jest ta subtelność. Ty czasem nie musisz nic powiedzieć, ale wystarczy, że spojrzysz i to jak sztylet leci do męża. <laughs> Albo pies to nawet nie podchodzi i nie miał, nie, te, nie, nie skomle o ten spacer. To się dzieje gdzieś na poziomie energii, niewerbalnych komunikatów, mowy ciała. Tak? Znowu ciała. Zobacz, jak te sfery są połączone. I na końcu duchowość. I teraz tu taka gwiazdka, taki disclaimer, bo kiedyś bardzo mi się oberwało za to, że w naszej pracowni były warsztaty tarota <laughs> jednej z artystek, tak, no, ja jestem osobą wierzącą, katoliczką, ale bardzo mi się oberwało, osoba ostentacyjnie wypisała się z naszego newslettera, nazwała mnie bezbożnicą i tak dalej. Więc słuchaj, ja nie chcę tutaj wchodzić w dyskusję o twojej duchowości. Może rano klęczysz w pacierzu, a może wyginasz się w asanie, a może masz koraliki buddystyczne, albo w ogóle jeszcze coś zupełnie innego. To nie jest ważne. Dla mnie co jest ważne, koncept duchowości, czyli takie nasze wewnętrzne przekonanie, że jest coś więcej niż my. Że my jesteśmy tylko kawałkiem jakiejś większej układanki, że jest jakaś większa siła, matka natura, wszechświat, czy Bóg albo bogini. To nieważne. Odstawmy to na półkę. Dajmy sobie prawo, żeby być tutaj ponad podziałami, natomiast zapraszam Cię do myślenia o duchowości jako o jednym z portali, który mo- którym mogę się z Tobą skomunikować, tym magicznym przejściem, którym możemy do siebie nawzajem wychodzić, trochę przechodzić jak mostem. Duchowość tu w kontekście naszej konferencji chcę rozumieć jako ten kanał, który, jeżeli Ty wierzysz, że jest jakaś karma, że jest jakieś, jakieś takie większe coś niż my i ono gdzieś tam z góry patrzy, to inaczej będziesz operować na tym świecie. Ja, ja to często mówię, że szanuj bliźniego i tak dalej, ale jak tak trochę w to nie wierzymy, to bóstwo, które gdzieś tam na nas patrzy, w to większe coś, to my mamy to głęboko gdzieś i robimy ludziom, odkładamy ludziom świnie. Natomiast jak mamy głębokie przekonanie, że gdzieś ta karma wraca, że jak my coś dajemy do świata, to może w zupełnie innej formie, takiej, która nas totalnie zaskoczy i od zupełnie innych ludzi niż ci, których tym obdarzamy. Jak my wierzymy, że to do nas jakoś wróci, to działamy inaczej, tak? Podejmujemy decyzje inaczej. Więc dla mnie to jest ten przykład, jak mogę Ci trochę wyjaśnić, o co mi chodzi z tym portalem duchowości. I trochę mam taką teorię, takie przekonanie, że jeżeli jesteś tutaj, to pewno jesteś jedną z takich osób, że nie wie, jakby nie wiem, w co wierzysz, ale wierzysz, że jest coś większego niż ty. I ta wiara pomaga ci funkcjonować w świecie, pomaga ci dźwigać trudne momenty. Kiedy jest ci naprawdę ciężko i źle i ktoś ci naprawdę wyrządził krzywdę, wierzysz w jakąś taką równowagę, że za chwilę gdzieś ktoś ci to wynagrodzi. Albo ty sama przyciągniesz coś, co wyrówna ten balans. Nie chcę wchodzić za głęboko, bo będę o tym mówić w dedykowanych filmikach, dedykowanych do każdego portalu. Natomiast chcę Cię zostawić z tą grafiką. Proszę, zaparkuj ją u siebie. Pewno, jeżeli gdzieś tutaj duchowo się rozwijasz, czy gdzieś o energetycznych jakichś konceptach słyszałaś w różnych kursach, to pewno rozpoznajesz tutaj symbole czakr. Celowo one są takie też trochę nietrafione. Rozpoznajesz tą sylwetkę osoby w medytacji. Tak, dla mnie to jest ten symbol takiego skupienia na sobie i bycia trochę bardziej od środka na zewnątrz, a nie od zewnątrz do środka. To są takie dwa obszary, których nie będę mocno rozwijała w, w konferencji. Natomiast chcę tutaj pokazać Ci, że te portale są ok. Jeżeli rozwijasz się w różnych kursach, może pracujesz mocno z ciałem, uwalniasz emocje przez ciało. Jeżeli pracujesz w kursach gdzieś wokół duchowości, może jakieś ajurwedyjskie klimaty, to wszystko jest mile widziane tu na pokładzie i chcę Cię zachęcić do tego, abyś używała tego języka. Robiłaś sobie odczyt Human Design, mów o splenic, <laughs> nie wiem, authority. Ja Cię zrozumiem. Ja też bardzo dużo w tych obszarach się rozwijam. To nie jest przedmiot naszej konferencji, natomiast chcę Cię zaprosić do tego, abyś używała języka, którym się rozwijasz, abyś mówiła do mnie, tak abyśmy mogły się porozumieć i przejść do siebie tym mostem, portalem, nie tylko umysłowym, nie tylko na głowę, ale żebyś mówiła o tym, co tutaj czujesz, jak się tutaj czujesz, czy dobrze się tutaj czujesz. Abyś mówiła o tym, jakie koncepty przywołuje to, o czym mówimy, może z zupełnie innego świata, duchowego, cielesnego, emocjonalnego.
Chcę, abyśmy położyły to na stół, odczarowały dla tych z nas, które może nie korzystały z tych portali jeszcze, abyśmy otworzyły ten magiczny świat. A dla tych z nas, które są już bardzo zaawansowane w tych obszarach, abyśmy mogły stworzyć tu przestrzeń takiej wzajemnej wymiany. Ja chcę od razu Ci powiedzieć, że będę kładła największy akcent na portal umysłu. Zależy mi, aby tradycja takiej merytoryki tej konferencji i takiego konkretu na stół została dotrzymana, bo pewno po to tu przyszłaś. Przyszłaś po konkretną wiedzę, konkretne rozwiązania, coś, co możesz wdrożyć w swoim biznesie lub w swoim hobby tu i teraz, aby zadziałało. Więc ja będę się na tym skupiać. Natomiast jednocześnie daję sobie prawo do podążania za naszą grupą, podążania za uczestniczkami. Jeżeli zasygnalizujesz mi, że któryś z tych portali jest dla ciebie silniejszy, ważniejszy, to nie bój się, nie wstydź się, nie czuj, że jesteś nie na miejscu. Jeżeli będziesz chciała wejść do przestrzeni konferencji którymś z tych portali. Ja cię zrozumiem, ja cię usłyszę i wierzę, że będę w stanie wejść z tobą w dyskusję, dialog i będzie to przestrzeń, którą otworzymy również dla pozostałych uczestniczek. Coraz więcej na rynku jest tak zwanych woo-woo tematów, woo-woo kursów, astrologia, tarot, <laughs> numerologia, ayurveda. To tylko jedno z nich. Human design, różnego rodzaju kursy, które trochę nas fascynują, trochę są takie zakazane, trochę z zupełnie innej przestrzeni i świata. Ja mam ochotę Cię zaprosić do tego, aby wszelkiej maści nowości, czy, czy takie kursy, czy obszary, w których się rozwijasz, potraktować jako komplementarne. Nie obrażać się na strategię biznesową, która płynie mocno z głowy, tylko dlatego, że teraz jesteś w obszarze rozwoju duchowego. Nie obrażać się na ciało lub emocje, które czujesz, bo musisz wejść w pancerz naparzania postów na Instagramie, chociaż twoje ciało krzyczy, że to nie dla ciebie. Potraktujmy te portale jako komplementarne narzędzia, które mogą nas wspomagać w rozwoju naszego biznesu. Ja postaram się wejść do ciebie przez umysł. Mam wrażenie, że umysł jest też takim narzędziem, gdzie możemy wejść głębiej do każdego z tych portali. Komunikując się werbalnie, widząc się tutaj w tej przestrzeni konferencji na Zoomie, jednak trochę wchodzimy przez głowę, obraz, tak, rozmowę. Natomiast to nam pozwala wejść głębiej w inne koncepty. Dajmy sobie prawo, aby otworzyć również inne portale. Natomiast jeżeli czujesz, że oglądasz to wideo i mówisz, Gaczkowska to coś wymyśliła, włóż to między wiersze. Przyszłaś tu po konkret i konkret będzie. Natomiast jeżeli czujesz, że jakoś cię to zafascynowało, zaciekawiło, zachęcam cię, codziennie zaserwuję ci tu kolejne wideo, które rozwinie każdy z tych portali, aby mogła ci wyjaśnić, jak ja rozumiem te konkrety i co tam będzie się kryło. Będzie ci łatwo wychwycić te komunikaty między wierszami, kiedy będziemy dyskutować, kiedy będziemy w ferworze konkretu podczas naszych konferencyjnych dni na żywo na Zoomie. Do zobaczenia na kolejnym wideo. Odliczam, nie mogę się już Ciebie doczekać. Pamiętaj, że jeżeli w Twoich kręgach jest ktoś, kogo chcesz zaprosić na tą konferencję, to będę Ci bardzo wdzięczna. Niech będzie tutaj przestrzeń osób, którym dobrze życzymy, które chcemy tutaj zobaczyć, które chcemy wziąć pod pachę, by były z nami w tym bardzo rozwojowym, transformacyjnym tygodniu naszej konferencji. Pozwólmy naszej kreatywności i naszym biznesom rozwijać się holistycznie, rozwijać się w zgodzie z nami jako najważniejszymi zasobami naszych firm. Widzimy się w kolejnych wideo. Do zobaczenia.